Ostatnie wskazówki na maturę z biologii. Po pierwsze, nie denerwuj się. Kiedy dostaniesz zadania i wydaje ci się, że czegoś nie wiesz, bo coś jest trudne, możesz przejść do kolejnych, a do tych sobie potem wrócisz. Bo jeżeli zaczniesz od jakiegoś łatwiejszego, to wtedy uspokoisz się i dotrze do ciebie, że bardzo dużo umiesz. Kolejna rzecz. Może być tak, że zadanie ci się wyda trudne, zrobisz go, przejdź dalej, ale takim znaczkiem oznacz sobie, że do tego chcesz potem wrócić, jeżeli zostanie ci czasu, a czasu zostanie ci na pewno, bo jest bardzo dużo, wielu uczniów wychodzi przed czasem. Ehm, teraz co jeszcze? Podkreślaj w zadaniu czasowniki operacyjne. Wymień, wyjaśnij, podaj. Z dwóch powodów. Po pierwsze, będziesz wiedzieć, jakie jest polecenie. Jeżeli każą ci wymienić dwa, wymień dwa, bo jeżeli wymienisz trzecie, czwarte, oni i tak ci tego nie zaliczą, a jeśli tam byłby błąd, no to wtedy będzie niepoliczone całe zadanie. Poza tym podkreślasz po to, żeby nie zapomnieć, jeżeli zadanie jest dwuczłonowe, że najpierw podaj, a potem na przykład uzasadnij. Jeżeli natkniesz się na jakieś trudne zadanie, na przykład dotyczące odżywiania bakterii, i wtedy ci się będzie wydawało, jeju, nie pamiętam, no to yy, nie panikuj, od tego masz brudnopis, narysuj sobie tam bakterie, powypisuj, z jakich składa się elementów, przypomnij sobie o tej bakterii wszystko, co możliwe. Wtedy twój mózg jakby sięgnie do tej szufladki, w której masz bakterie, o których się uczyłaś i słyszałaś na pewno. E, więc to na pewno pomaga w każdym przypadku, e, żeby daną treść sobie właśnie rozpisywać. Jak masz zadania z tekstem i one są takie długie, to też sobie możesz tam coś podkreślać. Jeżeli da się coś z tego zadania wyrysować, to też możesz sobie w brudnopisie wyrysować. Jeżeli na przykład będziesz miała eksperyment i będzie podane w pierwszej próbce, w drugiej, w trzeciej jest coś, tu robiono to, tu robiono to, to narysuj sobie te trzy pojemniczki, podpisz sobie te próbki, wtedy widzisz to po prostu tak jakby na żywo i to bardzo ułatwia. Podobnie jeśli są na przykład łańcuchy pokarmowe, no to też sobie warto zanotować w brudnopisie, kto kogo zjada tam, w którym momencie, co i jak, bo wtedy wszystko po prostu tak jak widzimy, to jest nam z tym e, łatwiej. E, Czasami jeszcze mogą się trafić jakieś e, trudniejsze pojęcia, że na przykład nazwij komórkę nerwową i ty tak nie wiesz, czy to neuron, czy neuryt, a może nefron. E, no nefron to jest w nerce, tam to akurat dwa e, dotyczą e, komórki nerwowej, neuryt to wypustka, a neuron to komórka nerwowa. Ale właśnie można sobie to e, w danym momencie wypisać i wtedy będzie łatwiej.
No i nie wiem, na pewno jeszcze sporo porad by się e, jakieś znalazło, ale te są chyba takie najistotniejsze. Więc życzę powodzenia. Stres jest przydatny, bo lepiej wtedy funkcjonuje organizm, na pewno bardzo dużo umiesz, niedługo to zdasz, będziesz mieć z głowy i będziesz mieć bardzo długie wakacje. Do usłyszenia, do zobaczenia. Zapraszam na swoją stronę na Instagram. Tam zamieszczam rzeczy dotyczące samorozwoju, więc może nawet po maturze będziesz mnie obserwować. Pa!